Dzień dobry, to jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Zapraszam do obejrzenia mojego kolejnego filmiku. Już herbatkę sobie tutaj przygotowałam. Kochani, tak jakoś czas przyspieszył, że nawet nie zorientowałam się, że już w przyszłym tygodniu mamy święta. Mówię oczywiście żartem, ale rzeczywiście wydawało mi się, że to jeszcze, jeszcze, a to już w przyszłym tygodniu. I kiedy myślałam właśnie o tej zbliżającej się perspektywie świąt, to pomyślałam, że takim moim wielkim pragnieniem, o którym Wam za chwileczkę powiem, jest pragnienie, żeby było więcej ludzi o takich ciepłych duszach, ludzi krzepiących innych, ludzi, którzy potrafią innym dostarczać otuchy, wsparcia, pocieszenia. I żebyśmy tak się umieli przemieniać wewnętrznie, żeby też takimi ludźmi właśnie być dla innych. Czyli pojawiła się taka wielka tęsknota za ciepłem wewnętrznym. Dlatego, że widzę, że właśnie nasz styl życia, ten ciągły pośpiech, obciążenie różnymi problemami, obowiązkami, zmartwieniami powoduje, że my się często tak zamrażamy psychicznie, wewnętrznie, że ciężko jest nam okazać miłość, empatię i inne pozytywne nastawienia wobec innych, dlatego że właśnie przeżyliśmy wiele bólu, przeżyliśmy wiele cierpienia i tak jakby zamroziliśmy się. I chodzi o to teraz, żeby jednak tą skorupę lodową rozwalić i żeby to po prostu nasze serce, które jest w nas absolutnym centrum, naszym właśnie takim miejscem, w którym zapadają najważniejsze życiowe decyzje, żeby to ono kierowało właśnie naszym nastawieniem do innych ludzi, a nie nasze zranienia, nie nasze zamrożenia, nie nasze różne poczucia niesprawiedliwości czy krzywdy, która nas spotkała. I dla mnie taki człowiek krzepiący, człowiek ciepły, dodający otuchy, to jest ktoś, kto potrafi dodawać innym ludziom odwagi, koić ich jak gdyby tak duchowo, pocieszać, podnosić na duchu, pokazywać im perspektywę nadziei, uspokajać, uśmierzać ból innych ludzi.
I w świecie takich ludzi pomyślałam, że życie toczyłoby się cudownie, znacznie lepiej. Bo osoby, które mają piękne serca, które są wdzięczne, które są życzliwe, tylko one potrafią budować relacje autentyczne, relacje bliskie. Kiedy jesteśmy w gronie ludzi, którzy mają zimne serca, którzy kierują się jakimiś toksycznymi wzorcami zachowań, w których nie ma wdzięczności, w których przebija właśnie taka zgorzkniałość. Zupełnie my się w sobie kurczymy w towarzystwie takich ludzi i owszem, możemy, czy musimy czasami przebywać w ich towarzystwie, bo na przykład takie osoby mamy w pracy, czy takie osoby mamy w rodzinie, czy po prostu jakieś inne jeszcze relacje nas z nimi łączą, ale te relacje przez to nigdy nie będą autentyczne, nigdy nie będą bliskie, bo nie ma w nich właśnie serdeczności. A serdeczność przecież to jest słowo, które właśnie wywodzi się od tego, żeby człowiek miał serce, żeby kierował się sercem. Człowiek serdeczny to jest ktoś, kto kieruje się po prostu sercem. I jeśli chodzi o tą serdeczność, to jej absolutnie nie trzeba uczyć. Wystarczy ją okazywać. Takie okazje do okazywania tej serdeczności mamy codziennie. Tylko że właśnie rzadko myślimy w ten sposób. Wydaje nam się, że tutaj, prawda, jakieś tam wielkie sytuacje nam stają przed oczami, w których kiedyś, gdzieś jakoś pokazaliśmy innym życzliwość czy serdeczność, a zapominamy, że absolutnie każdy dzień jest okazją do tego, żeby właśnie nasze serce podarować drugiemu człowiekowi. Możemy to zrobić wśród domowników, możemy to zrobić w sklepie, możemy to zrobić w pracy. Każda sytuacja, w której mamy kontakt z drugim człowiekiem, może właśnie być sytuacją, gdzie pokażemy się z tej najlepszej, serdecznej strony. Bycie człowiekiem krzepiącym innych, wspierającym innych, serdecznym, życzliwym jest pewnego rodzaju filozofią życiową. Jest taką wewnętrzną postawą, takim wewnętrznym kierunkiem, za którym człowiek podąża. I Ta cecha to jest cecha ludzi, którym zależy na dobru innych, czy jakbyśmy dzisiaj powiedzieli językiem psychologicznym, na dobrostanie innych. Ci ludzie mają dobrą wolę i cały czas taką w sobie jakby gotowość do tego, żeby nieść pomoc, żeby z radością zadbać o potrzeby innych ludzi. I to się może w trzech sferach objawiać. Może się to objawiać w tej sferze takiej związanej z aktywnością, czyli robieniem różnych dobrych rzeczy dla innych. Może to objawiać się w sferze mentalnej i wreszcie werbalnej i niewerbalnej. I we wszystkich tych trzech sferach mamy mnóstwo okazji, żeby swoją serdeczność okazać. Będzie o tym decydował nasz ton głosu na przykład, będzie o tym decydował dobór słów, jakimi budujemy przekaz werbalny, kiedy prowadzimy z kimś rozmowę, zwracamy się do kogoś, lub właśnie odwrotnie. Nasz ton głosu czy dobór słów może wskazywać na nasze negatywne nastawienie, na brak <clears throat> serdeczności, życzliwości. I zobaczcie, że zupełnie też nie bez znaczenia pozostaje to, w jaki sposób my mówimy o innych ludziach, kiedy ich nie ma, kiedy tego nie słyszą, w czasie ich nieobecności. To bardzo dużo <clears throat> nam powie o nas samych, jakie my tak naprawdę mamy nastawienie w stosunku do innych ludzi. Czy jesteśmy życzliwymi, serdecznymi ludźmi, czy nie. Czy jesteśmy ludźmi, którzy budują takie komunikaty w oparciu o właśnie prawdę, czy które szukają dziury w całym, fałszują obraz drugiej osoby, obgadują inne osoby, przedstawiają inne osoby w złym świetle. I teraz, kochani, pamiętajmy, że właśnie wszystko to, co my myślimy o innych ludziach, co my myślimy o świecie, co my myślimy o sobie samych, o życiu, o tym wszystkim, co nas spotyka, wszystko to objawiane, odzwierciedlane jest przez to, w jaki sposób my się z ludźmi komunikujemy. Przez nasz język, można powiedzieć. Jak również też przez nasze właśnie drobne, różne gesty i przez sposób, w jaki w ogóle żyjemy. I tego nie można, w tym nie można nikogo oszukać, tak? To, w jaki sposób się komunikujesz i zachowujesz, świadczy o tym, co tak naprawdę myślisz o innych ludziach. I Jakże często na przykład spotyka się takie osoby, które są przekonane, że inni robią im na przekór, że robią im na złość, że mają złe intencje. I to też będzie wybijało właśnie w wypowiedziach tych osób. Taka serdeczność, życzliwość, postawa wspierająca, dodawanie innym ludziom otuchy, to jest kwestia czystego serca i pewnego wewnętrznego wyboru, ale jest to również w pewnym sensie wyniesione z domu, ponieważ właśnie to, co przeżyliśmy w naszym domu rodzinnym, w bardzo dużym stopniu przekłada się na to, w jaki sposób tą serdeczność praktykujemy. I ci z nas, którzy w domu mieli taką przyjazną atmosferę, właśnie życzliwą, serdeczną, to można powiedzieć od najmłodszych lat, od dziecka maleńkiego, jak gdyby ta atmosfera serdeczności wpływała na te osoby. Nasiąkały te osoby tą atmosferą i dużo łatwiej później takim ludziom wejść właśnie w taką przestrzeń serca i być takim serdecznym człowiekiem. Natomiast jeśli ktoś w domu rodzinnym nie zaznał tej życzliwości, nie zaznał tej serdeczności, tylko zaznał właśnie jakieś deprecjonowanie, krytykowanie, robienie na złość, albo na przykład wychowywał się w takiej rodzinie, gdzie nie było miłości, tylko miała królować tak zwana sprawiedliwość. Mówię tak zwana, bo prawdziwa sprawiedliwość zawsze powinna być właśnie rozumiana w kluczu miłości. Natomiast jest też coś takiego jak taka zimna sprawiedliwość, gdzie na przykład w rodzinie porówno dzieli się obowiązki i dziecko wyrasta w takiej atmosferze, że coś za coś, tak? Ja zrobię coś dla ciebie, więc ty musisz zrobić coś dla mnie, tak? Ja dam ci to, więc ty musisz dać mi tamto. I dla takich osób, które w takim domu się wychowywały, dużo trudniej jest właśnie wejść w przestrzeń życzliwości i być taką osobą, bo po prostu wzorce, którymi nasiąkła taka osoba, były zupełnie przeciwstawne. I teraz są też takie rodziny, gdzie owszem, rodzice na przykład uczyli tego, żeby być życzliwym wobec innych ludzi, bo na przykład tak nakazuje religia, albo tak nakazuje kultura, ale tak naprawdę nie nauczyli rodzice praktykowania życzliwości wobec siebie samego. Tego nie było. I takie osoby przyzwyczaiły się do tego, że owszem, dobre, ciepłe uczucia można okazywać innym, ale nikt ich nie nauczył, że te dobre i ciepłe uczucia trzeba okazywać też samemu sobie. Bo jeśli tego nie zrobimy, jeśli będziemy cały czas tylko w takiej zatrutej przestrzeni samokrytyki, no to przede wszystkim będziemy cały czas mieć zaniżoną samoocenę, będziemy mieli bardzo mało energii, siły do tego, żeby w ogóle podejmować jakieś zadania, jakieś wyzwania, żeby być otwartym na to, że trzeba podjąć jakiś wysiłek. Nie będziemy wierzyli w to, że w ogóle cokolwiek nam się uda. Będziemy nastawieni pesymistycznie do życia, do innych. Będziemy odczuwać też niepokój, bardzo silny niepokój, lęki i obniżony nastrój. Czyli tą życzliwość mamy okazywać światu i ludziom, ale mamy ją też okazywać sobie. I nie ma w tym nic złego, nie ma w tym żadnego egoizmu, tylko po prostu jest to konieczność. Bo jak się jest stare powiedzenie, z pustego i Salomon nie naleje, tak? Czy ewangeliczne przykazanie, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Czyli musimy zacząć od tego, żeby być życzliwym, wyrozumiałym i dobrym dla siebie, a dopiero później uczymy się tej życzliwości wobec świata. I żeby się tego wszystkiego nauczyć, przede wszystkim trzeba nauczyć się być wdzięcznym. Dlatego, że ludzie, którzy mają zimne serca, to są przede wszystkim ludzie niewdzięczni, którzy nie doceniają tego wszystkiego, co otrzymali, którzy nie potrafią innym ludziom podziękować. Ja bardzo zachęcam do tego, żeby zacząć sobie nawzajem dziękować za różne rzeczy, bo to, że inni ludzie są dla nas dobrzy, pomocni, mili i tak dalej, my przyjmujemy często jako jakąś oczywistość. To, że ludzie są dla nas bezgranicznie cierpliwi, przyjmujemy jako jakąś normę. To, że tyle rzeczy inni ludzie nam wybaczyli, też przyjmujemy jako oczywistość bez mrugnięcia oka. W drugą stronę już gorzej. Dlatego warto teraz właśnie przed świętami usiąść i zastanowić się, komu ja bym chciała czy chciał podziękować.
I zrobić to po prostu. Zadzwonić czy spotkać się i powiedzieć, wiesz co, tak sobie myślałam, że chciałabym Ci bardzo podziękować za to i za to i za to. Bardzo to doceniam, to jest dla mnie bardzo ważne. I docenianie tego, kim jestem, gdzie jestem, co mam, to jest ta baza, która nam pomaga cieszyć się życiem i właśnie wchodzić w przestrzeń życzliwości. I przynosi to owoce i takie natychmiastowe, i długofalowe, co najważniejsze, tak? Ponieważ poczucie równowagi, harmonii w nas wtedy wzrasta. Wzrasta też ogromna satysfakcja z życia, właśnie z życia nie jakiegoś wyidealizowanego, tylko z życia takiego, jakie ono jest. I bardzo do tego zachęcam, żeby wejść w tą przestrzeń wdzięczności, ponieważ to automatycznie nastroi nas właśnie w sposób taki życzliwy w stosunku do świata i do innych. Pomyślcie sami, jaki cudowny byłby świat, gdyby było więcej osób takich, przy których się możesz ogrzać, przy których czujesz, że twoje lęki minimalizują się, że w kontakcie z takim człowiekiem rozszerza się twoja perspektywa, bo ta osoba na przykład przybliża ci nadzieję na pozytywne rozwiązanie różnych spraw, potrafi cię pocieszyć, potrafi cię przytulić i wesprzeć. I jeśli chcesz, żeby taki był świat, to stań się taką osobą. Do tego serdecznie zachęcam i sama również zrobię wszystko, żeby dążyć do tego i żeby codzienny kontakt z drugim człowiekiem przybliżał nas właśnie do tej wspaniałej takiej postawy serca. Kochani, pozdrawiam. Bardzo Was proszę o subskrypcję kanału, o to, żebyście udostępniali moje filmiki. Z całego serca chciałam również podziękować wszystkim tym osobom, które zdecydowały się finansowo wesprzeć mój kanał i moją pracę. Pod każdym z moich filmików jest taka funkcja podziękuj, gdzie dokonując jakiejś drobnej wpłaty można w znaczący sposób pomóc w tym, żeby kanał się rozwijał. Pozdrawiam, dziękuję, do zobaczenia.